Gramy, dobra. Jest pięć po.
Boisko jest właśnie śliskie i też piłka się ślizga na rękawicach, jeżeli jest przemoczony właśnie. To też jest jakieś właśnie utrudnienie na boisku.
Na piłę! Dobrze! Głowa! Tak.
Jedziesz! Sam! Sam! Jedziesz!
Warunki niestety dzisiaj sprawiły nam trochę figle. Jak wyjeżdżaliśmy z domów, każdy wziął halówki, po prostu wiedział, że będzie sucho, a tu nagle przyjeżdżamy, deszcz pada. Także to był jeden minus. Po, pogoda angielska tak naprawdę.
Patrzę na statystyki, to jest kurwa dobrze, nie?
To jest też właśnie tak trochę dołujące dla całej drużyny, bo staraliśmy się, mieliśmy też sporo sytuacji na atak na tutaj na bramkę przeciwników, nie mogliśmy to wygrać. Ta przewaga przeciwników teraz tak pod koniec drugiej połowy, jak można było teraz zauważyć, to pod koniec niestety obrońcy pogubili i straciliśmy teraz tą bramkę.
Głowa! Wyskocz!
W trzydziestej dziewiątej minucie mogliśmy stracić bramkę, tak było widać z rzutu wolnego, ale nie, udało nam się i to jest super dla nas.